I czas na wypowiedzi zwycięskiej drużyny, drużyna Kotwicy Kołobrzeg, trener Tomasz Mrożek oraz zawodnik, gwiazda dzisiejszego wieczoru, dwadzieścia cztery punkty, Grzegorz Arabas. Bardzo proszę, panie trenerze, o podsumowanie dzisiejszych zawodów.
No mecz dwóch, dwa, mecz miał dwa oblicza, no, nie ma, nie ma co ukrywać. Pierwsza połowa zdecydowanie pod nasza, nasze dyktando, druga pod dyktando Jeziora, aczkolwiek no, zakończone happy endem to jest najważniejsze. Myślę, że mm, ta przewaga może nie uśpiła nas na drugą połowę, natomiast nie do końca chyba zdawaliśmy sobie sprawę podczas gry, że do takich momentów może dojść. Ja mówiłem, uczulałem, wręcz <clears throat> naciskałem ze wszystkich możliwych stron już od początku tygodnia na to, że, że Siarka jest nieobliczalnym zespołem i w każdym momencie może, może być tak, że, że odwrócą się losy spotkania. W tym momencie w, w drugiej połowie tak też się stało. Jednakże no, nie pozwoliliśmy przełamać tego wyniku na korzyść Jeziora. Duża zasługa tutaj też Grzesia, który w bardzo ważnych momentach wziął ciężar gry na siebie i, i ważne punkty zdobył. To pozwoliło nam jak gdyby wrócić do, do naszego rytmu. Może, może nie tak znacząco i nie tak spektakularnie, jak to było w pierwszej połowie, natomiast no wynik, wynik pokazuje, że wygraliśmy, byliśmy lepszym zespołem w dniu, w dniu dzisiejszym. To tyle. Przy okazji chciałbym złożyć wszystkim kibicom, działaczom i ludziom związanym z koszykówką zdrowych, spokojnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz wszystkiego dobrego w nowym roku. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie trenerze, głos przekazuję zawodnikowi Grzegorz Arabas.
Gratuluję no przede wszystkim naszemu zespołowi za, za zwycięstwo. Myślę, że mecz za cztery punkty, odrobione straty z Tarnobrzega, gdzie, gdzie przegraliśmy nie, nie, niewiele. No, mecz w naszym wykonaniu można powiedzieć standardowy, czyli pierwsza połowa bardzo dobra, trzecia kwarta jak gdyby bez komentarza. No i cieszę się, że znowu wróciliśmy do gry i wygraliśmy to spotkanie, które było nam bardzo, bardzo, bardzo potrzebne. Z tego, co tu widzę, zagrali wszyscy, wszyscy nawet punktowali, kto wszedł z ławki, dawał z siebie wszystko, co mógł dzisiaj. Naprawdę cieszę się z tego zwycięstwa, życzę wszystkim wesołych świąt. Myślę, że ta atmosfera zarówno dla nas, jak i dla, dla tutaj wszystkich ludzi związanych z klubem, jak i dla kibiców będzie naprawdę przez to zwycięstwo lepsza niż, niż dotychczas. Także jeszcze raz gratuluję wesołych świąt. Do siego roku nie ma co życzyć, będziemy jeszcze mieli mecz, także wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękuję. Czy są pytania do zwycięskiej drużyny, drużyny Kotwicy?
Dziękujemy.
Jeśli nie ma, składam również życzenia wesołych świąt.
Dziękuję.